Cześć, witajcie w kolejnym odcinku naszego vloga. Przez jakiś czas nas nie było widać i wracam do Was z kolejnym odcinkiem, w którym chciałbym odwiedzić miejsca, e, w-, miejsca, w których miały zajść zmiany, miały się zmienić. E, no i takim miejscem jest magazyn, który został zapełniony wyrobami gotowymi, oczekującymi na transport. To wszystko, co widzicie na tych drewnianych paletach, czeka już na klienta i będzie opuszczało niebawem nasz zakład. Kolejne miejsce, które uległo zmianie, to parking. Parking, który jest przeznaczony dla naszych pracowników i osób, które nie awizowały swojego wcześniejszego przyjazdu. E, I tutaj widzimy, e, cztery parkingi, które łącznie dają nam, e, osiem miejsc parkingowych. W ten sposób będziemy mogli rozszerzyć il-, liczbę miejsc, mm, ograniczając tym samym, e, zapotrzebowanie powierzchni. W kwestii tych systemów parkingowych, e, nie stoją na nich jeszcze żadne samochody. Czekamy na, e, odbiór urzędu, z Urzędu Dozoru Technicznego. Panowie będą musieli dopuścić te urządzenia. Myślę, że to będzie czysta formalność, tym bardziej, że są to urządzenia nowe, świeże, jak najbardziej sprawne. No i zamocowane, zamontowane przez najlepszą ekipę z Modulo. Wchodzimy właśnie do budynku, którym jest malarnia. To tutaj przygotowywane jest pokrycie wierzchnie specjalną farbą odporną na warunki atmosferyczne. Ale to miejsce będę chciał Wam pokazać osobno, w szczególności tą część, czyli linię lakierniczą z automatycznym systemem suszenia oraz kontroli parametrów malowania. Dlatego ewakuujemy się stąd i wrócimy tu za jakiś czas.
Tak jak widzicie, następuje rozładunek elementów ocynkowanych, które przyjechały do nas z cynkowni na naczepie tak zwanej firance, umożliwiającej załadunek i wyładunek towarów z boku. I kierowca bierze po kolei elementy, wyjeżdża i przewozi w miejsce, z którego będą pobierane platformy do montażu. Kolejnym miejscem, które chciałbym Wam pokazać, jest hala, krajalnia pod wodzą mojego serdecznego kolegi Macieja. To tutaj cięte są elementy, które dalej przechodzą do wydziałów spawalniczych. Tniemy tutaj profile, kształtowniki, ceowniki, kątowniki. Robimy to przy użyciu między innymi takich standardowych pił, ale i nowoczesnych narzędzi, takich jak e, prasy gilotynowe. Oprócz tego na krajalni mamy również wiertarki stołowe, pionowe i jeszcze troszeczkę tutaj wiertarek. A tam, jak już widzicie, jest coś, co już Wam pokazywałem, czyli obrabiarka numeryczna Baca, o której mówiliśmy sobie w odcinku, w którym programowaliśmy detal, a następnie wgrywaliśmy go na maszynę. Nie wiem, czy pamiętacie odcinek, w którym opowiadałem wraz z Kamilem Moszczyńskim, kierownikiem magazynu, o tym, jak wygląda inwentaryzacja w zakładzie produkcyjnym. Um, ale pamiętam, że wtedy opowiadałem również z Kamilem o tym, że będzie rozszerzony magazyn stali o kolejne pola odkładcze. I tak jak widzicie, te pola już są zapełnione. Tutaj mamy kątowniki sto na sto, ceowniki, suwnica o nośności osiem ton i dwa małe żurawiki pomocnicze, które pomagają w organizacji transportu wewnątrzzakładowego.
Tutaj pojawiają się coraz większe profile, większe przekrojowo. Rury, czyli cały przekrój tego, co wykorzystuje się w konstrukcji maszyn i urządzeń. Najróżniejsze przekroje o najróżniejszych grubościach ścianki lądują na rolotok. Jeden, drugi bądź trzeci, a następnie przez pracowników są odcinane z długości. Można zobaczyć, tutaj wchodzi. Dzisiaj to koniec odcinka. Mam nadzieję, że spodobał Wam się powrót do miejsc, które jeszcze jakiś czas temu były nieprzygotowane, niegotowe, a dzisiaj już mogą w pełni służyć. Byliśmy dzisiaj na malarni, którą w kolejnych odcinkach pokażę Wam e, od środka, jak działa. Zdradziłem Wam co nieco na temat e, parkingów, które będą zasilały nasze miejsca parkingowe. Byliśmy na krajalni oraz na magazynie stali. No i to taki dzisiejszy odcinek, taki przeglądowy. W zasadzie możemy zakończyć. Dzięki, że byliście ze mną. Nie zapomnijcie subskrybować kanału. No i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się. Cześć.